Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tym razem z kuchni. Tak jak mówiłam w ostatnim filmie, dzisiaj będę robiła bezę. Także zapraszam Was do oglądania. Przepis mam od mojej kochanej teściowej. Zawsze wychodzi super, także mam nadzieję, że i tym razem będzie. Chociaż jeden składnik zastępuje, także zobaczymy. Ok, także do przygotowania potrzebujemy przede wszystkim jajka, cukier, troszeczkę octu, mąkę ziemniaczaną. Ja nie mam mąki ziemniaczanej, więc dodam troszeczkę budyniu. Mam nadzieję, że będzie ok. Wyczytałam, że można w ten sposób zamienić. Do kremu daję mascarpone, śmietankę 35%. Jeszcze można jeszcze dodać, ale nie trzeba, śmietan-fix. Do dekoracji dam maliny i borówki. Cały przepis oraz wszystkie składniki, które potrzebujecie, podam Wam w opisie. Na początku oddzielamy białko od żółtek. Białka zostawiamy, żółtka odkładamy. Nie będą nam potrzebne przy bezie, także jeżeli nie macie co z nimi zrobić, to po prostu wyrzucić. U mnie zawsze muszą postać z dzień, dwa w lodówce i dopiero wtedy wyrzucam. Także ok, ja już mam białka oddzielone. Dodajemy do nich szczyptę soli i miksujemy na sztywną pianę, na sztywną pianę. Ok. Jak już ubijemy jajka, dodajemy łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Ja, tak jak mówiłam, dodam budyń. Łyżeczkę octu. Ups, chyba przegięłam. I 350 gramów cukru. Powoli dodajemy cukier i dalej miksujemy. O, zanim zaczniecie przygotowywać jajka, to polecam Wam nastawić już piekarnik na... Ojejku, podam Wam w opisie. 356 Fahrenheita, ale nie wiem, ile to jest Celsjusza. 100, 150? 180 chyba. 180. Białka są gotowe. To teraz pokażę Wam, jak przygotować blachę. <laughs> Na blaszce wykładamy papier do pieczenia i musimy narysować dwa kółka różne. Ja do tego użyję talerza. Po prostu obrysuję dwa koła. Jedno. I Drugie. Czekaj. Na obrysowane koła wykładamy pianę z białek. Gotowe białka wyłożone na blaszę wkładamy do piekarnika na 180 stopni na 5 minut. Po 5 minutach zmniejszamy temperaturę do 140 stopni i pieczemy około 1,5 godziny. Ok, kiedy moja beza się piecze, ja przygotuję krem. Dodajemy śmietankę. Dobrze, musi być dobrze schłodzona i śmietanka, i mascarpone. Ja robię troszkę więcej, bo później jeszcze będę potrzebowała śmietanki. Dajemy serek mascarpone. Cukier. 6 i śmietan-fix. I też wszystko miksujemy na taką gęstą masę. Powinno to zająć około 2 minut. Najpierw na niższych obrotach i po pewnym czasie zwiększamy obroty na mocniejsze. Ok, moja śmietanka już jest gotowa, krem mój jest gotowy. Beza jest już w piekarniku, ja dopijam swoją zimną kawkę i wrócę do Was, jak się upiecze. 1,5 godziny minęło, już jest beza upieczona. Teraz studzimy w uchylonym piekarniku. Jedną ostudzoną bezę przekładamy na talerz. Smarujemy śmietanką z mascarpone, kremem. Wykładamy umyte i odsączone owoce.
Teraz na górę kładziemy drugą część. Można jeszcze ewentualnie dodać trochę, ale ja chyba nie będę dodawała. Ale można dodać jeszcze troszkę kremu. Delikatnie docisnąć. I robimy drugą warstwę. Oczywiście możecie użyć innych owoców, ale ja najbardziej lubię właśnie do bezy maliny i borówki. Dobra, mam nóż, kroimy. O, zobaczymy, co mi wyszło. Kamil mnie właśnie nagrywa. Już się nie może doczekać, kiedy zje. <laughs> Dobra. Zobaczymy, jak wygląda w środku, jak mi się w ogóle uda przełożyć. Jest. Wow. No, ładna wyszła. Weź, zobacz w środku. Super. Możesz jeść, mężu.
Dziękuję.
<laughs> Także dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Zapraszam do następnych filmików. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Pa!
Pyszne. Takie filmiki możesz codziennie robić.
<laughs>
Kręcić.
Kamil powiedział, że takie filmiki mogę robić codziennie. <laughs>